Byliśmy umówieni z panem Witoldem.
Już na Państwa czeka, zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy?
Wejdźcie, wejdźcie.
Jezus Maria, to pan?
Zastanawiałem się, czy pan mnie pozna.
Tata, co tu się dzieje?
To ten komornik, przez którego padł nasz zakład.
Jak to?
Do dziś pamiętam, jak mój szef płakał i prosił pana, by się pan nad nim zlitował.
A ja nie słuchałem. Nie mam powodów do dumy, ale doprowadziłem do likwidacji wielu firm. Byłem bezwzględny i twardy. Przez lata liczyły się dla mnie tylko pieniądze.
No i dlatego chciał mi pan pomóc? I pani Iwonie? I dlatego chciał pan załatwić pracę tacie?
Pomagam też wielu innym osobom, które straciły przeze mnie majątki, musiały pozamykać swoje firmy. Wynająłem detektywa. Niektórych mi odnalazł. Chcę przed śmiercią naprawić chociaż część moich win.
Ale dlaczego nie powiedział mi pan od razu prawdy?
No właśnie, dlaczego?
Powiedziałem, teraz właśnie po to was razem zaprosiłem.
Mógł pan od razu powiedzieć, o co chodzi, zamiast udawać przypadkowego darczyńcę.
Nie mogłem. Odwiedzałabyś bezwzględnego komornika, przez którego twój ojciec stracił pracę?
Jestem w szoku. Czyli to nie był przypadek, że się spotkaliśmy. Pan Witek specjalnie mnie wybrał, bo wiedział, że jestem córką taty. To wszystko jest pokręcone.
Byłem złym człowiekiem. Nie obchodziło mnie, co zrobią ludzie, których firmy likwidowałem. Zrozumiałem swoje błędy dopiero gdy zachorowałem i zostałem sam. Wiem, że niewiele naprawiłem, ale lepsze to niż nic.